Zobaczcie, jak spędzamy weekend. Tak lubimy najbardziej. Nie ma ludzi, nie ma hałasu, wrzasku, ognisk, J B L-i, puszczania na maksa ulubionej muzyki różnego gatunku. A jest cisza, przestrzeń, woda, słup, no i my. I tak jest najlepiej. Naprawdę. Jesteśmy tygodniami, dniami przebodźcowani. Mamy mnóstwo różnych obowiązków, różnych rzeczy i żeby się wyciszyć, żeby odpocząć, potrzebujemy takiej właśnie przestrzeni i spokoju. To jest najważniejsze. Tak naprawdę uwielbiamy najbardziej spędzać czas. To jest to, co chcemy robić.
Hashtag zero muzyki.
No, zdecydowanie.
Jak chcemy muzykę, to jedziemy na koncert. To jedziemy autem. To, to lubimy.
Nie, nasza, nasza, naszą muzyką jest natura, cisza i taki...
A nie, a nad jeziorem nie.
Po prostu czasem wystarczy posiedzieć i pokontemplować i tyle. Głowa odpoczywa, ciało wypoczywa. Nie, nie musimy się dopaminować <laughs> muzyczką, tańcem. To nie jest potrzebne.
Przebodźcowywać. Po prostu cisza.
Naprawdę.
Cisza, przyroda i cisza.
Już od dawna, już od dawna tak e, lubimy wypoczywać i to jest najlepszy wypoczynek. Uwierzcie nam. Spróbujcie. Czasem jeżeli niektórzy z Was gdzieś tam włączają muzykę czy coś, to spróbujcie ją wyłączyć i posiedzieć po prostu i popatrzeć. Tak jest najlepiej, no. Bo w ciągu dnia <laughs> na plażę przyjeżdżają różne persony.
Hmm. I prezentują swoje playlisty.
Playlisty różne, <laughs> naprawdę różne.
Robin pies obronny. Yy, przestań.
Słyszy coś w zaroślach.
Nie ma tu imprez. Wschodzi księżyc. Słup dzielnie służył dzisiaj. Nasza mała prywatna plaża. Nasze małe prywatne szuwary i kamper. I po prostu tak lubimy najbardziej. Taką ciszę, taki spokój, taki majestat przyrody, natury. Żadnej muzyczki, żadnych głośniczków, żadnych wrzasków. Po prostu przyroda.